Hej, cześć moi kochani. Powiem wam o jednej rzeczy, że anulujemy całą serię z Drivera Parallel Lines, ponieważ jest to głupie według mnie. Nagrywam te odcinki, ale na odcinku ostatnio się dużo rage'u by pokazało, które nagrałem. I gra jest strasznie głupia, bo misje cały czas są o tym samym i ja mam strasznego rage'a przy nich i nie chcę, żebyście wy to widzieli. I ja usunę te materiały, które już nagrałem i były na YouTubie z Drivera Parallel Lines i udamy, że w ogóle nie było serii, wkurzyła mnie strasznie. Zaczniemy jak coś to za tą serię, zaczniemy sobie nową serię. Może dzisiaj już nagram z nowej serii jakiś odcinek, albo nagram nowy odcinek za tydzień z nowej serii, kiedy będę już miał nową kartę graficzną. Zobaczymy, jak coś, bardzo was przepraszam, ale ja już nie wytrzymuję przy tej serii, mam takiego strasznego rage'a. Tak mnie ta gra wkurza, jest bez sensu już dla mnie. Ja wiem, co się wszystko stało i to jest głupie. Potem zostaniemy do więzienia, nas walo i kurde, i wszystkich zamordujemy, którzy nam pomogli i tak się gra kończy. I mnie to już wkurzało, cały czas miałem rage'a na tych odcinkach, misje są bezsensowne w ogóle. Udamy, że nie było tej serii, usunę wszystkie odcinki. I to było na tyle w tym takim małym vlogu o tym, że anulujemy tą serię. Przepraszam was bardzo, ale ja nie wytrzymam więcej z tą grą. Zaczniemy inną serię. Zapraszam was do innych materiałów. Mówił dla was Max i cześć!